Puści spodki.
Teraz walczymy.
Spodki.
Zdjąć ci jeszcze skarpety, czy nie?
Tak.
Nie. Dobra, ty walcz w skarpetach, później ci zdejmę. Teraz walczymy. Dyn, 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 dyn. Pomogę ci! Uuu! Au. Julek, proszę na ratunek!
Przepraszam.
Uuu!
Nie mam.
A ty teraz zrobisz nam łóżko? Duże? Tato?
Rozłabię kawałek, który mi się trochę rozlatuje, dobra?
No walcz! Kurczę,
Nie, ale ja szukam.
ale fajnie się walczy. Ha, ha, ha. Bo patrz, jakby tego nie było, to teraz ja bym spadł na ziemię.
Mojego tata i fikołka.
No pokaż.
No walcz, Kajtek.
O Boże, jeszcze sałatkę muszę zrobić.
Udało się.
Co ci się udało?
Olej! Ej!
Te pierogi. O, może Kajtkowi na kolację pierogi damy, Domino. Co?
Tak.
Jaki program?
Walczymy, Kajtek, chodź.
Jaki jaki program? Poka. Poka tap.
Trzyma, pomóż mi!
Julek, puść go.
No i?
Dobra. Mhm.
Szybko, spadniesz do lawy! Kajtek, masz walczyć, a nie obronić się. Ratunku, wpadnę do lawy! Nie możesz mnie spychnąć!
Zepchnąć, nie spychnąć, tylko zepchnąć, Julek.
Nie możesz mnie! A, ratunku! Nie spychaj mnie!
Julek powiedział, że tak nie chce, rozumiesz, czy nie?
Ej, ja jestem bykiem. Ty jesteś, ty jesteś Earthwormero, okej? Ty
Ratuj mnie!
Ratuję cię!
O, dzienny.
Ty jesteś Perlumero, a ja jestem, a jestem buldożer. Ty jesteś Perlumero i wystawiasz mi czerwoną flagę.
Ale się!
Za to Przeciwnika od tyłu. I cię, za, i cię zaryłeś w ziemię.
To nie jest fair, Julek. Jak nie atakuje się nikogo od tyłu, to nie jest fair. Od tyłu atakują tylko tchórze.
Już. A! Butelny, buldozeru na okury.
Teraz nas jest trzech. Teraz jest trzech buldożerów.
Au, au. Mój buldozeru, au, au.
Julek, delikatniejszy bądź.
Au, au.
A ty teraz nas pokonałeś?
Eee, ja tam, ja ten buldozer i pycham cię.
Kajtek, teraz ja jestem Perłomero, a ty buldożer, właśnie.
I teraz opieram.
Będę ci robił olej! Olewa! Olej! Olej!
Obraziłem się i ja.
Jestem Perłomero! Olej!
O.
Ha, ha, ha! Nie pokonasz mnie, a teraz ty mnie zaryłeś w ziemię. Ha. Ha. Cześć! O nie, zaryłeś mnie w ziemię!
A,
Odkopałeś się! Jestem wkurzony. Riu, riu! Riu, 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 riu! Riu, riu! Riu, riu.
Jestem El Novelo.
Ej, jestem buldożer.
A teraz ja ten buldozer.
O nie, El Złomero ucieka.
I będzie trociny.
Nie, nie zalałeś jeszcze mnie. Musisz mnie dotknąć, to wtedy mnie zalejesz. Ja cię zalałem w trociny. Zalałem cię w trociny.
Dotknąłem cię.
Zalałem cię w trociny.
Dotknąłem cię.
To musisz mnie jeszcze zepchnąć na trociny. Musisz mnie popchnąć tak, żebym się wywrócił. Jak się wywrócę, to mnie popchnąłeś w trociny. Musisz mnie wywrócić. Ja cię, ja cię zepchnąłem w trociny.
Nie.
Buldożera wpchnąłem w trociny. Musisz mi się odwdzięczyć.
Tam, tam, mamy.
Śpiewaj.
Tam, tam.
Kajtek, proszę już o spokój.
Julek, miałeś śpiewać.
Marku, Marku, powiedział.
Śpiewaj, Kajtusiu.
Głowę ja budożer, Marku, Marku.
To mikrofony, czekaj, trzymaj mikrofony.